Brakuje Ci monet na tocy? Wbijaj na supercoins.pl, kupisz tam coinsy bezpiecznie, a używając widocznych na ekranie kodów rabatowych możesz zgarnąć od 10 do 15% zniżki. Możesz też wziąć udział w konkursach, w których do wygrania są 3 świetne karty, w tym Cristiano Ronaldo Shapeshifter. Dodatkowo podczas tej promocji na Instagramie Supercoinsy codziennie będzie pojawiać się zagadka, za której rozwiązanie będzie można zgarnąć darmowe coinsy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie, polecam.
Siemanko, witam Was w kolejnym filmie z polskiego Messiego na moim kanale. Na początku warto podkreślić pewne kwestie, co z naszą przyszłością. Jednak szybciutko wcześniej dziękuję Wam za każdą łapkę pod poprzednim filmem, jak i za zostawienie suba. Co prawda tylu widzów nowych nie doszło jeszcze na kanał, żebyśmy mogli użyć kolejnego boosta treningowego, ale mam nadzieję, że takie osoby oglądają ten film. Zachęcam Was do zostawienia suba i wtedy na pewno szybciej zdobędziemy kolejny boost treningowy. Jeśli jednak chodzi o lajki, tam spisaliście się jak zwykle na medal 2,5 tysiąca lajków pod poprzednim filmem. Oznacza, że dzisiaj możemy wypuścić sobie koszulkę i wyglądać już no nieco profesjonalniej, trzeba przyznać. No i przejdźmy już do meczu z Górnikiem Zabrze, który jest właśnie teraz przed nami. A odnośnie naszej przyszłości, byliście zdania, że powinienem odejść z Górnika. Jednak czy odejdę teraz? No nie do końca. Było mega dużo komentarzy o tym, żeby odejść, ale dopiero w okienku zimowym, czyli za pół roku, kiedy to po prostu w polskiej lidze jeszcze się podszkolimy, nasza ocena ogólna będzie jeszcze wyższa, no i przede wszystkim też pogramy nieco więcej w polskiej lidze, żeby udowodnić, że ta liga jest dla nas już taka poziomem po prostu odpowiednia, a nie, że odchodzimy, jak tylko nadarzyła się ku temu lepsza okazja. Dlatego jakby idę w tą waszą stronę, fajna w sumie z tym opcja, że jeszcze pół roku szkolimy się, mam nadzieję, że w pierwszym składzie Śląska Wrocław, no i potem możemy spokojnie za granicę odejść już z wyższą oceną, z wyższymi umiejętnościami i będzie większe prawdopodobieństwo, że sobie po prostu poradzimy w innej lidze. Odnośnie koszulki wypuszczonej zrobię to po tym spotkaniu, bo w sumie nie wiem, tak rozmawiałem, że zapomniałem tego zrobić przed meczem, dlatego będzie to nasz ostatni mecz z koszulką, że tak powiem, w spodenkach, no a od kolejnych meczów już będzie to wyglądać lepiej, a my tymczasem lecimy z pierwszą akcją i moim fatalnym podaniem. Lecimy z naszą sytuacją. No i zobaczmy, mamy przewagę tutaj, to może skończyć się dobrze, no Pich, jest nas tutaj dwóch, jest główka i to jest gol polski Messi z bramką w FIFA 20 w barwach Śląska Wrocław. Nie spodziewałem się, że uda się tak świetnie podać tą piłkę do nas. No idealna wrzutka Picha, zobaczcie, no myślałem, że gdzieś tutaj Esposito poszuka, no bo Esposito był sam, ale jednak wrzutka, pilnowałem tego spalonego do samego końca, no i udaje się zdobyć pierwszą bramkę w barwach Śląska Wrocław. Coś pięknego, tworzy się właśnie w ten sposób ta nasza historia, no i mam nadzieję, że tylko będziemy potwierdzać, że Marek Buzanowski ma naprawdę predyspozycję, żeby tutaj zrobić wielką karierę.
No i jest przejęcie, tak jest, dobrze, na spokojnie. Pięknie poklepany z Żiwuliciem, udało się utrzymać przy piłce. Oddajemy do Mączyńskiego. No i zobaczmy, bo przed nami kolejna okazja, no gdyby tutaj szybciej piłka została posłana. Okej, podanie do Płachety i to jest 2-0. Coś pięknego, co Śląsk Wrocław robi w tym meczu. Dwie szybkie bramki, teraz też piękna akcja w ogóle, że wyszliśmy od przejęcia właściwie w kilka sekund pod bramkę przeciwnika. No i mamy już tutaj gola na 2-0. Pięknie. I kolejne przejęcie, polski Messi, tak jest. Esposito tutaj wybiega. Gdzieś mi chciał szybko oddać tą piłkę, no może nieco za szybko, mógł chyba ją jeszcze nieco dłużej poholować, ale i tak, no trzeba przyznać, że ten mecz jest naprawdę świetny w naszym wykonaniu. Ale poklepali tutaj zawodnicy Górnika, no i trzeba uważać, Angulo niestety 2-1, ale trzeba przyznać, że zasłużyli na tą bramkę, pięknie poklepane, bez szans nasza obrona, no i 30 minut do końca, a wynik jeszcze nie jest taki pewny. Ja się tutaj wróciłem do obrony, no bo jest ciężko. Górnik dominuje całkowicie. No i trzeba uważać. Niestety za chwilkę może się to źle dla nas skończyć. Okej, wybijamy, ale cały czas niestety Górnik przy piłce. I w ogóle słabe jest to, że jak ja się cofam, żeby wspomóc defensywę, to dostaję obniżoną ocenę za to, że nie pilnuję pozycji. A myślę, że jednak ważniejsze jest w końcówce meczu, żeby jednak wspomóc defensywę, niż żeby biegać gdzieś tam po ataku, tak więc no to akurat jest troszkę głupie, ale nie będę na to patrzył i mimo wszystko gdzieś tam będę cofał się do tej obrony. No i lecimy z kolejną szansą, zobaczmy, bo jest kontratak, jest nas tutaj dosyć dużo. Podanie do Stigleca, Stiglec oddaje do mnie, no ja tutaj troszkę nie mam komu tej piłki już oddać, ale zobaczmy, jest Płacheta, mamy dużo miejsca, podanie do mnie. Do Esposito ten uderza, niestety nie ma bramki, szkoda. Nieco za słabo chyba uderzył. No i ostatnia akcja tego meczu, no za dużo już tutaj nie wydarzy się, ale jest jeszcze piłka do mnie, zobaczmy, polski Messi, Esposito i jest bramka, tak więc zaliczamy jeszcze asystę w samej końcówce tego meczu, 94 minuta właściwie. No i nie dość, że mamy bramkę w tym meczu, to jeszcze dokładamy asystę, tak więc mecz chyba idealny. Jest oczywiście, powiedzmy, dublecik na naszym koncie. Coś pięknego. No i koniec spotkania, zwyciężamy 3-1. Wydaje mi się, że będziemy zawodnikiem meczu, no bo chyba nikt bardziej nie zasłużył, nikt nie zdobył przede wszystkim gola jak i bramki, gola jak i asysty oczywiście. I tak też się dzieje. Zawodnik meczu, polski Messi, coś pięknego, oby jak najwięcej takich spotkań było. No i już za chwileczkę przed nami spotkanie z Wisłą Płock. Tutaj mamy wiadomość, że Colao powraca, czyli jakby główny ofensywny pomocnik zespołu. Tak więc no szczerze mówiąc, zobaczymy, jak to wpłynie na nasze występy. Czy cały czas będziemy dostawać tą szansę, czy jednak znowu będziemy musieli pogodzić się z rolą rezerwowego. Bo też patrzmy, że nasza ocena już urosła i wychodzimy w tym meczu w pierwszym składzie. Nie wiem, czy jest to spowodowane poprzednim meczem, który wyszedł nam świetnie, czy może słabszą formą Kolao, który wraca po kontuzji. Nie mam pojęcia, ale przechodzimy już do tego spotkania. Jak możecie zauważyć, wypuściłem też koszulkę naszego polskiego Messiego. <clears throat> Zobaczmy, będzie rzut rożny. No z rzutów rożnych coś póki co bramek za dużo nie zdobywamy, ale może teraz poprzeczka. I niestety wybijają zawodnicy Wisły Płock, jeszcze Stiglec, no niepotrzebnie. Okej, to ma szansę wyjść, tylko no nie dostałem podania, ale dostaję je teraz. Jest Esposito, znowu oddaję piłkę do niego, on do mnie, no pięknie poklepaliśmy. Uwaga, polski Messi, słupek. Ajajaj, no tak blisko, lewą nogą. Był tu oczywiście też Rzeźniczak, niesamowicie chciał nas kryć, no i ostatecznie niestety tylko słupek, szkoda. Nieco szybko ten Esposito oddaje piłkę do nas. No, czasem mógłby jeszcze poczekać. Jestem pewny, że wychodziłoby to na lepsze. No ale oczywiście nie mam nic za złe. Może teraz zobaczmy. Cotugno, my piętką tutaj do Żywulicia. Pięknie poklepane. Co ten Śląsk wyrabia? Znowu podanie, przejęcia i do Płachety na skrzydło. Piękne podanie. Jestem tutaj ja, podanie do Esposito, no niestety nic z tego nie wyszło. Doliczony czas pierwszej połowy i będzie jeszcze okazja, zobaczmy, Esposito uderza. Całkiem niezły strzał, ale chyba nieco za słaby. Jest Płacheta, wiemy ile on ma tempa i to może wyjść całkiem nieźle, ale też chyba nieco za szybko z tym podaniem. No nie wiem czemu, ale ci zawodnicy Śląska często mega tak szybko chcą się pozbyć piłki. Grają niepotrzebnie z pierwszej, a czasem można by poczekać nieco dłużej, ale teraz ładna klepa nam tu wyszła. Dobrze, jakbym dostał piłkę. Dużo tutaj miejsca miałem na przedpolu, ale traci Esposito. I schodzimy. Tak, schodzimy z tego co widzę, pojawia się za nas Radecki. My sobie przesymulujemy pozostałą część meczu, żebyśmy oczywiście nie mieli wpływu czasem na wynik. Za chwilkę sobie zobaczymy, jak to się skończyło. No a nasz mecz mocno średni. Totalnie niczym pozytywnie nie zaskoczyliśmy. Cały Śląsk jakoś tak niemrawo, a mecz zakończył się wynikiem 0-0, tak więc no mecz taki średnio ciekawy. I kolejne spotkanie to będzie mecz z Koroną Kielce. My wbiliśmy ocenę 65, tak więc wygląda to naprawdę coraz lepiej. I ciekawy jestem, na kogo trener postawi. Czy na nas, czy może na Kolao. Wydaje mi się, że na nas, bo mamy formę doskonałą tam na dole, więc no wydaje mi się, że cały czas będziemy dostawać szansę, dopóki ta forma doskonała będzie się u nas pojawiać. I tak też się dzieje, tak więc w tym meczu również wystąpimy. Przechodzimy do trzeciego na dzisiaj spotkania.
I lecimy z pierwszą akcją Śląska w tym spotkaniu. No dobrze byłoby tutaj szybko strzelić gola, żeby nie doszło do czegoś takiego jak w meczu z Wisłą Płock. No i zobaczmy, bo będzie ku temu okazja. Jest tutaj Płacheta. Postaram się gdzieś tu wystawić, ale no niezbyt udana wrzutka. Coś pięknego. No i zobaczmy, bo jest szansa na bramkę. To może się skończyć golem Polski Messi. Oj, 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 oj. No nie popisałem się, chociaż strzał był zablokowany. Myślałem, że to ja tak w kosmos kopnąłem, a jednak to był strzał blokowany i z tego względu tak to poleciało. No ale niestety w tej akcji nic już nie działamy i koniec pierwszej połowy. Może teraz nie chcę wrzucać tak samo jak oni ciągle, więc podaję do Picha. Pich sam tutaj w takim gąszczu rywali, że trzeba przyznać i tak sobie nieźle poradził, wywalczając ten rzut rożny. Spychała przed szansą, jest wrzutka. Okej, wybijamy, ale i tak Płacheta do tego jeszcze nie dojdzie. Może mi się uda odebrać, jednak nie, no i niestety 1-0 dla Korony Kielce. No cóż, no atakowaliśmy w tej drugiej części, ale jak widać jedna akcja wystarczyła, nieupilnowany Forsell, no i mamy 1-0. O, zobaczcie, nowa pozycja PSP, tak więc nastąpiła tutaj zmiana pozycji, tak jakbyśmy zostali jakby z Mączyńskim wymienieni, ale to w sumie też spoko, zawsze pogramy sobie też chwilkę na innej pozycji. Ja też osobiście lubię rozgrywać, tak więc akurat nie będę musiał się jakby martwić tym, że dostanę minusa za niepilnowanie pozycji. No i zobaczmy, Esposito, Pich, ja gdzieś tutaj też będę wybiegał, ale no niestety. Esposito, szczerze mówiąc, ostatnie dwa mecze po prostu fatalne. Co chwilkę niecelne podanie, strzały też mega słabe, totalnie mu nic nie wychodzi, trzeba przyznać. Jest przejęcie, albo i nie, albo i tak, co za zamieszanie tutaj w ogóle. No przejmujemy, ale to i tak na nic, bo sędzia kończy to spotkanie, przegrywamy ten mecz niestety. Oceny chyba nie mieliśmy złej, bo 7,1. Myślę, że to będzie i tak jedna tutaj z wyższych. Przemek Płacheta też ma 7,1. Tak więc we dwójkę z taką oceną kończymy to spotkanie jako najlepszą w Śląsku. No niestety, jest porażka, tak więc dzisiaj mamy póki co zwycięstwo, remis i porażkę. Przydałoby się jednak te mecze w większości chociaż wygrywać, jeśli chcemy gdzieś tam walczyć o te wyższe cele. No i lecimy do kolejnego spotkania. No i kolejny mecz będzie meczem z Zagłębiem Sosnowie. Przed nami trening, ocena już 67 i gramy kolejne spotkanie z Zagłębiem Lubin. Czy gramy, to w sumie dowiemy się za chwileczkę, ale wydaje mi się, że tak, bo ta ocena już naprawdę świetnie wygląda. Do tego mamy cały czas formę doskonałą, doskonałą, dlatego przechodzimy do tego spotkania. No i będzie to ważny pojedynek, bo z tego co wiem, jest to pojedynek taki ala derbowy pomiędzy tymi dwoma zespołami, tak więc mam nadzieję, że uda się go wygrać. Przechodzimy do meczu.
No i właśnie, przypomniało mi się, że dużo komentarzy dotyczyło tego, żebym zmienił kamerę na gwiazdę. Więc ten meczyk może jako jedyny sobie dzisiaj zagrajmy na kamerze gwiazda. I dajcie znać w komentarzach, wypowiedzcie się, jak waszym zdaniem powinniśmy grać. Czy właśnie w taki oto sposób, czy można powiedzieć z tą standardową kamerą. Bo wydaje mi się, że no tutaj może lepiej widać naszego zawodnika, bardziej się można wczuć, aczkolwiek ciężej jest na przykład znaleźć kolegów z zespołu do podań, no bo mniej widać po prostu. Dlatego dajcie znać, co sądzicie, a my lecimy z tym spotkaniem i zobaczmy, bo tutaj ładnie poklepane, podanie do Picha, ale niestety on nie dojdzie do tej piłki i nic z tej akcji nie będzie. Tak więc dajcie znać w komentarzach, czy zostawiamy kamerę gwiazda, czy może jednak tą klasyczną. I Płacheta! Nie ma bramki, szkoda, było niesamowicie blisko już asysty na początku tego meczu. Oj, oj, oj. Ale czy tam nie było spalonego? Tak, jest spalony. No, z tej kamery nie było za dużo widać, ale tak mi się wydawało, że jakoś za łatwo ta piłka przeszła. I zobaczmy, jak Esposito sobie poradzi. No chyba tak niezbyt. No i póki co ten mecz wygląda no tak, że niby stworzyliśmy sobie jakieś okazje, ale no póki co bez bramek. Kolejna akcja Zagłębia, zobaczmy. Jest Balić, wrzutka, ale Putnocki z takim czymś totalnie nie ma problemu. I teraz to my walczymy tutaj. Udało się wywalczyć, co ciekawe. Tego się nie spodziewałem po polskim Messim. Piękne podanie do Płachety. No i mam nadzieję, że Płacheta to wykończy. No musi chyba indywidualnie kończyć to, chociaż nie boczna siatka. Ajajaj, no szkoda, była niezła okazja. Okej, jest przejęcie, no i mamy szansę, tylko żeby tutaj fajnie wybiegali, bo ciężko jest z tej kamery jakby dostrzegać rywali, znaczy kolegów z zespołu, jak wybiegają. Może teraz do mnie uda się jakoś podać. Okej. Jest do Płachety podanie, wrzutka, no i właśnie, to jest to, o czym mówiłem, że niepotrzebna ilość wrzutek. Śląsk cały czas wrzuca tą piłkę i nic z tego nie ma. No i Starzyński, kolejna sytuacja Zagłębia, pięknie się uwolnił Starzyński. Wybijamy piłkę. I to też otworzy nam szansę na kontratak. Zobaczmy, tylko trzeba szybko tą piłkę przenieść tutaj na połowę rywali, ale no za wolno, zdecydowanie za wolno i pewnie nic z tego nie wyjdzie już, no właśnie. Ostatnie 5 minut tego meczu. I zobaczmy, czy jeszcze Śląskowi uda się stworzyć jakąś okazję. No jest szansa, jest tutaj dużo miejsca, podanie niecelne, jeszcze może uda się odebrać, no chyba jednak nie. Okej, udało się przejąć. Esposito, no to jest ostatnia akcja w tym meczu, żeby tylko bez podania do tyłu.
No nie, sędzia kończy ten mecz. Mega średni, mega słaby bym powiedział. Nic się tutaj nie działo w tym meczu właściwie, coś jak w tym meczu jakby nie z Koroną, tylko tym jeszcze wcześniej. No i co tu dużo mówić, no bez komentarza chyba ten mecz zostawmy. Wy tylko wypowiedzcie się, jaką kamerę powinniśmy używać, czy tą taką zwykłą, klasyczną, czy też może tą gwiazda, czyli tą, na jakiej teraz graliśmy, bo jednak różnica, myślę, jest dosyć duża. W tabeli ligowej zajmujemy 8. pozycję. Nasza ocena wynosi, jak widzieliście, 67, a w kolejnym odcinku zmierzymy się z, już sobie tutaj zobaczymy, z Wisłą Kraków, Arką Gdynia, Piastem, no i na przykład z Legią. Potem Raków, Lech. Zobaczymy, jak to będzie, czy cały czas będziemy, że tak powiem, w pierwszym składzie występować. Tutaj oferta transferu do SV Darmstadt i ten transfer jakby wszedłby w życie od zimy, dlatego spoko, że jesteśmy na liście, bo będziemy też otrzymywać cały czas oferty transferu i będziemy mogli sobie nawet w trakcie sezonu zaakceptować ofertę i przejść po prostu tam od stycznia, tak więc spoko opcja. A na dzisiaj to już tyle. Zostawiam Was tutaj z podglądem naszych statystyk, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wszystko tutaj wygląda. Tak więc co, dzięki za oglądanie, życzę Wam miłego popołudnia, trzymajcie się, do usłyszenia i siemanko.